Buongiorno. Jesteśmy dzisiaj w serwisie Ferrari Katowice. Ma miejsce akcja Service Clinic, o której szerzej odpowie nam Krzysztof, Master Technician w tutejszym serwisie. Cześć Krzysztof. Co to za akcja? Co to za akcja, co się dzisiaj dzieje i co można tak naprawdę zyskać?
Jest to bezpłatna akcja dla klientów Ferrari w Polsce. Możemy skontrolować swój samochód przed wiosną, przed sezonem, czy stan techniczny pojazdu pozwoli nam na bezpieczną eksploatację tego pojazdu w okresie letnim. Pozwala też nam wyłapać usterki, które mogą się pojawić przed planowanym przeglądem, przed planowanym wymianą oleju, filtrów. Czyli robimy taką ogólną kontrolę komputerem diagnostycznym parametrów silnika, zapamiętanych defektów po zimie, tak? Kontrolę klocków, opon i możemy zasugerować tutaj wcześniejszą wymianę poszczególnych podzespołów jeszcze przed rozpoczęciem sezonu letniego, tak?
Mhm. A jak to w ogóle wygląda w przypadku samochodów Ferrari? Jak często samochód wzywa na serwis? Czy to jest jakiś interwał kilometrowy, czy to jest po prostu komputer, który mówi dokładnie kiedy i jak mamy się stawić?
Część rzeczy podlega interwałowi czasowemu i kilometrażowemu, część podlega interwałowi przeliczonego przez sterownik, który może nas wezwać wcześniej lub później na dany serwis, tak?
Czy tutaj coś już zostało wyłapane, czy auto dopiero wjechało na serwis? Jak to wygląda?
No tu jesteśmy w trakcie kontroli właśnie, na razie wszystko wygląda w porządku.
Może Michał pokaże, co tutaj mamy. Tu jeszcze niewiele mamy, bo się pewnie serwis dopiero zaczął.
Jesteśmy w trakcie, tak, mamy model samochodu, przebieg, interesuje nas data uruchomienia gwarancji, tak, czyli wiemy, kiedy samochód będzie miał gwarancję, gwarancję przedłużoną. No i robimy podstawową kontrolę parametrów takich fizycznych, tak, jak oleje, płyny, filtry, zanieczyszczenie filtra pyłowego, poziomy olejów, tutaj stan klocków hamulcowych, ogumienia, ciśnienia w ogumieniu, dokręcenia kół i ewentualnych wycieków spod spodu pojazdu, czy czegoś tam więcej nie ma lub coś się nie pojawia złego przed eksploatacją całoletnią.
Mhm. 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 Z tego, co słyszałem, Service Clinic będzie akcją cykliczną i chyba na zakończenie sezonu również będziecie po prostu klientów wzywać na podobną akcję, z tego co słyszałem. Czy to prawda?
Jak najbardziej zapraszamy.
Słuchajcie, mamy kolejny samochód, który przyjechał w ramach akcji Service Clinic. To 612 Scaglietti, ciekawy samochód. Krzysztof, możesz nam powiedzieć, co się teraz dzieje?
Witam. No sprawdzamy po kolei wszystkie punkty zgodnie z naszą listą, tak? Akurat w starszym modelu będziemy się głównie skupiać na szczelności elementów, tak? Czyli szczelność silnika, skrzyni biegów. Sprawdzimy komputerem zużycie sprzęgła, w jakim stanie jest, no bo to sprzęgło jest jednak inne niż w tych nowszych samochodach.
No i będziemy informować na bieżąco, jak to wygląda. Za dużo Wam nie mogę powiedzieć na razie, bo nie wiem.
Dzięki serdeczne. To w takim razie do potem. Przy okazji dnia Service Clinic powiem Wam jeszcze o jednej akcji, a właściwie może nie ja, tylko Szymon, menadżer serwisu. Szymon, chciałem zapytać o Keep the Value, bo to jest teraz chyba tutaj, to są słowa odmieniane przez wszystkie przypadki. Chcecie akcję promować. O co tak naprawdę chodzi?
Akcja Keep the Value jest programem, który Ferrari Polska stworzył dla swoich klientów, właścicieli pojazdów Ferrari. Nawet różnice cenowe pomiędzy samochodami bez historii, a tych z historią pełną to są w okolicach 20-25%. Także staramy się.
I temu ma służyć ten segregator, prawda? Dobrze rozumiem.
Tak jest, tak jest.
Mhm.
Segregator, który właśnie trzymam w rękach, to jest, dzięki, to jest przygotowany specjalnie, dedykowany pod ten tutaj konkretny samochód, który dzisiaj w ramach akcji Service Clinic jest u nas na serwisie.
Pomogę Ci może? Mhm.
Każda wizyta serwisowa, każda faktura, każde uczestnictwo w imprezie sportowej czy na torze, cokolwiek po prostu, co
Istotny wpływ.
będzie budowało historię tego samochodu, właściciel będzie sobie mógł w tym segregatorze gromadzić.
Mhm.
Ten segregator na razie jest pusty, dzisiaj właściciel go od nas otrzyma.
Mhm.
I już z dzisiejszej akcji Service Clinic dostanie tutaj raport, który sporządzamy na serwisie.
Mhm.
Taki raport będzie mógł tutaj sobie zamieścić w tym segregatorze. On również wzbogaci historię tego pojazdu. To wszystko przekłada się na to, że samochód z pełną taką historią, gdzie ten segregator będzie nam po prostu tutaj będzie grubo, że tak powiem, wypełniony, tak, on będzie rósł.
Rósł. Tak.
Wartość takiego pojazdu po prostu będzie się utrzymywała na pewno wyższym poziomie niż podobne, analogiczne jakby samochody bez tej historii, tak? Także staramy się w właścicielach po prostu obudzić pasję do tego, żeby kolekcjonowali historię swoich pojazdów, bo raz, że zależałoby nam na tym, żeby każdy samochód Ferrari miał ciekawą historię, bo to też jest super rzecz, ale dwa, jest to też jakby wartość dla właścicieli i dbanie o ich portfel.
Konkretna, przeliczalna na pieniądze, prawda?
Tak jest, tak jest, tak jest.
Jasne, jasne. No to w takim razie słuchajcie, keep the value i zachęcamy do zainteresowania się akcją, zwłaszcza klientów Ferrari.
Tak jest.
Dzięki.
Proszę.
Krzysztof, jakie wnioski już po przeprowadzeniu czynności serwisowych?
Także mamy już pojazd sprawdzony, wiemy już co i jak. Mamy kilka nieprawidłowości, do których się dowie klient za chwilkę, tak? Parę rzeczy jest do poprawy, parę rzeczy jest do oczyszczenia, do kontroli dokładniejszej, głębszej, na którą zostanie klient umówiony w późniejszym terminie. Ale na chwilę obecną wiemy już dużo o samochodzie, klient też pewnie dowie się nowych rzeczy.
Dzięki serdeczne w takim razie.